Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siemka, w tym odcinku ukończ karnet w Squad Buster, ukończony karnet i kupimy ten za 60 zł. Wow, nowa postać! Siemka, w tym odcinku kupiliśmy karnet za 60 zł w Squad Buster. No, jestem bardzo zadowolony z tego, że mogłem go kupić. 60 zł na karnet przedpremierowy. To jest bardzo fajne, no. Wow. Udało się nam. Jeden dzień został i nagrody trzeba odblokować z premium. Mega jednostki są mega fajne, wow. Wow, fajne nagrody, oh my god. Oje, mega, wow. Fajne, wow. Ja, dobra, dobijemy chyba 25 poziom, bo się nam udało. Oh my god, zostało tylko 5 poziomów i mi się nie udało. Przegrałem zakład. Widzowie, no, przepraszam, no. Siemka, zostało 9 godzin, aby Squad Buster był globalny i wtedy usuną ten karnet i mi się udało dobić 24 poziom karnetu. Nie udało mi się 30 poziomu i jestem mega smutny przez to, no.